W dzisiejszym materiale. O, kody. Proszę, ale plakat jest. Tu jest Niemiec. Z Vinteda następnie wpadł Minecraft. Co ciekawe, to właśnie dzięki tej grze Hideo Kojima został zmotywowany do stworzenia Metal Gear. To mamy Top Guna. Ja pamiętam tą grę na Pegasusie, jak się ciupało. No i mamy tutaj kolekcję trzech fajnych gierek. Zacznijmy sobie może na początek od krapów. Wziąłem na szybkiego, głupio później się było wycofywać, myślałem, że coś lepszego wpadnie, ale niestety z Vinteda tu będziecie mieć podlinkowaną pewnie cenę. Wpadły cztery gierki na P S dwa, nie wiem, tam chyba niecałe czterdzieści złotych, ale niestety nie są to Angole. Mamy Super Bust a Move dwójkę, czyli tutaj jakąś taką tetrisową chyba grę, z tego co widzę od Ubisoftu. No jest komplet, no ale nie, no niestety to nie jest Anglik. Chociaż sama płytka, jak widać, w średnim stanie. Następnie w tym komplecie było Rally Fusion. Tutaj też jakaś wersja francuska, z tego co widać. Ciekawe, w jakim jest języku sama gra. Chyba też niebieska płytka? Nie, to już jest D V D. Też porysowane. Krapowate. Oj Boże.
Czy ty to widzisz?
Mamy G T A San Andreas. Z naszym tutaj bodajże Karlem. Tutaj jest Francuz również. Także francuska miłość w G T A. O, kody. Proszę, ale plakat jest. Plakat fajna rzecz. Instrukcja też. Zobaczmy samą gierkę. No, sama gra nie prezentuje się źle.
Nie jest takie złe, no nie? Ale to sześć, siedem dam.
Także jak za dyszku, to tutaj nie ma tragedii. I jeszcze mamy X-Mena dwójkę, Zemstę Wolverine'a. Tu jest Niemiec. Zobaczmy samą płytkę. No tutaj też jest spoko. Czyli te dwie płyty G T A i Wolverine'a mamy spoko, loko. Przejdźmy sobie może następnie. Kupiłem Outbreaka bez instrukcji do P S dwa. Tutaj sama gra tragedii nie ma. Wcześniej jak już w którymś z materiałów wpadł, może podlinkuję, jak mi się uda, kompletny. No cóż można o grze powiedzieć, Resident, jak Residentu chyba mamy wiele postaci, jak widać.
Nie jest to zły stan. Z Vinteda następnie wpadł Minecraft. Był dramatycznie zapakowany. Na szczęście dotarł jakoś cały. No tu jest Anglik, więc nie ma dramatu. Sama gierka, sprawdźmy, bo te Minecrafty to potrafią być porysowane. Nie ma takiej tragedii. Bardziej tu jest brudno od paluchów. Także Minecrafta byśmy mieli. Teraz mamy smaczki na N E S-a. Wpadły mi dwa karty. Pierwszy Snake Revenge to było na Vintedzie. To jest to kontynuacja gry Metal Gear wydana na konsolę Nintendo w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Gra została stworzona bez bezpośredniego udziału Hideo Kojimy, twórcy oryginalnego Metal Gear. Mimo to Snake Revenge wprowadziła kilka nowych elementów, takich jak poziomy w perspektywie bocznej, które różniły się od izometrycznego widoku znanego z pierwszej części. Co ciekawe, to właśnie dzięki tej grze Hideo Kojima został zmotywowany do stworzenia Metal Gear dwa Solid Snake na konsolę M S X dwa, uznawanej za prawdziwą kontynuację serii. Jeden z członków zespołu pracującego nad Snake Revenge zasugerował Kojimie stworzenie oficjalnej kontynuacji, co zaowocowało powstaniem wspomnianego tytułu. Snake Revenge spotkała się z mieszanymi opiniami graczy i krytyków, choć niektórzy docenili jej próbę rozwinięcia mechaniki skradania, inni uważali ją za mniej udaną w porównaniu do oryginalnego Metal Gear. Taki krótki opis sobie przygotowałem. Drugą gierką na N E S-a w pakiecie był Top Gun. Ja też sobie przygotowałem taką krótką ściągawkę. Top Gun na N E S-a to jedna z tych gier, które albo się kocha, albo nienawidzi. Wydana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku przez Konami, była inspirowana filmem o tym samym tytule. Gra odniosła znaczący sukces komercyjny, sprzedając się w nakładzie przekracza-, przekraczającym dwa miliony egzemplarzy. Gracze wcielali się w pilota F czternaście Tomcat i wykonywali misje bojowe. Ale to, co najbardziej zapadło ludziom w pamięć, to lądowanie na lotniskowcu. Było to tak trudne, że stało się wręcz legendą w świecie retro gier. Wielu graczy kończyło swoją przygodę właśnie tam, rozbijając się tuż przed celem. Mimo swojej frustracji Top Gun miał świetną jak na tamte czas-, czasy grafikę, dobry klimat i był jedną z pierwszych gier, które próbowały realistycznie odwzorować walki powietrzne na konsoli. Jeśli macie jakieś wspomnienia z tą grą, to napiszcie, bo ja pamiętam na Pegasusie, jak to ciupałem <laughs> i rzeczywiście ciężko było lądować na tym lotniskowcu. Dobra, tutaj mielibyśmy tego Nesika. Następnie mielibyśmy Dead Island Riptide Special Edition na Xboxa trzysta sześćdziesiąt z Vinted, nówkę sztukę w polskiej wersji. Tutaj się śpieszyłem, bo wiedziałem, że przy takich pieniądzach, za jakie to, za jakie to było wydane, to szybko pójdzie.
A co do samej gierki, no to jest to wyjątkowe wydanie, które oferowało kilka ciekawych bonusów w stosunku do zwykłego. Gra sama w sobie to bezpośrednia kontynuacja pierwszego Dead Island, gdzie bohaterowie, myśląc, że są bezpieczni, trafiają na kolejną wyspę opanowaną przez zombie. Dodatkowo ta wersja zawierała unikalne skórki dla postaci, specjalny pakiet broni i jakąś cyfrową zawartość, jakieś tapety, artworki, nie duperele. Tutaj też można wspomnieć o tym, że pojawiła się nowa wyspa, Palanai, bardziej zalana i podmokła niż Banoi z pierwszej części. Dzięki temu więcej rzeczy toczyło się w wodzie, i tak dalej. Natomiast gracze, którzy przeszli pierwsze Dead Island, mogli przenieść swoje postacie i doświadczenie poziomy tutaj do Riptide, była taka możliwość. No i tutaj też był zaimplementowany koop dla czterech graczy, gdzie można się było wspólnie bawić i kosić zombiaki. Także napiszcie, czy macie wspomnienia jakieś z tą gierką, bo ja mam takie mocne wspomnienie, jak na P C grałem, gdzie początek się zaczynał w takim hotelu, ktoś tam dzwonił, no i już tam były ślady, że coś tam jest nie halo, truposze i tak dalej. Także fajna gierka. No i zostały nam jeszcze dwie pozycje, raczej trzy. Tomb Raider Trylogia na P S trzy. To chyba za siedemdziesiąt złotych kupiłem. Także w miarę dobrych pieniądzach do kolekcji. Zobaczmy sobie płytkę. No tutaj jest spoko, jakaś minimalna ryska. No i instrukcja. Co na P S trzy jeszcze zostało, a na P S cztery niestety już coraz gorzej z tym. Tomb Raidery te tutaj są odświeżone ze starszych, chyba z P S dwa, czyli Legend, Underworld i Anniversary. I mamy jeszcze dwie gierki z Vinteda i tutaj był bardzo dobry strzał. Był Tomb Raider Game of the Year Edition, czyli edycja gry roku. Sprawdźmy, tu mamy jakąś książeczkę, ale czy to instrukcja jest tu, czy nie? Taka jakaś skrócona wersja chyba. Sama gierka, zobaczmy w jakim stanie. No, płytka jest ok, brudna, ale ok. I tutaj super sprawa.
O kurwa!
Tomb Raider Collection na Xboxa. Dosyć rzadki tytuł, widziałem, że chyba na Allegro któryś tam za sto pięćdziesiąt złotych stoi, czy nawet więcej, więc gierka dosyć widać rzadka. No mamy tu kolekcję trzech gierek, podobnie jak tutaj na P S trzy. Tylko tu wersję mamy na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. No i mamy fizycznie trzy płyty, bo niestety tutaj mamy D V D, nie tak jak Blu-raya na P S trzy. I same płytki, jak widać, Nie ma za bardzo co narzekać. Pudełeczko przygotowane właśnie na trzy gry. Oj, muszę sobie tutaj pojedynczo to wsadzać, żeby nie poniszczyć chyba. O. Także mamy Tomb Raidery. I to by było tyle na dziś. Z tej strony będziecie mieć jakiś materiał proponowany. Tu możecie dać suba, jak się podobało. Dzięki, do następnego, trzymajcie się, cześć.